Elo, z tej strony Kitty Brian tu i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Roblox na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę teleport na Brookhaven. Zapraszam do oglądania. Filmik będzie ciekawy i trochę długi, bo na Xbox Game Barze nie wiem, jak się zatytułuje.
Prawie była.
Jasne. O, jest kościołek. Tam wchodzimy. Pierwszy sekret. Zobaczcie, jaki jest. To, że musimy wejść do trumienki. Musimy wejść do trumny, oczywiście. No i pyk. No i jesteśmy w trumnie. No i zobaczcie, tam jest jakiś gość. Jego koń i dom. Ej, ten domek jest tam, gdzie jest ta mapa, co tam nagrywałem te życie Chińczyka w Roblox. Ale drugim sekretem jest coś innego. Muszę wziąć jakąś drabinkę. O kurczę, no gdzie są te drabiny? O, jest. Dlaczego często nie ma drabin, gdy ich potrzeba? O, pyk, pyk. Musimy wejść na daszek. O kurde. Trochę mi to zajmie, albo nie no. Bez takich. No to może tutaj. Tak, prawie wszedłem. Jest, uda się, uda się, uda się, nie uda nam się. O kurczę. No to od tej strony nie. Nie no. No to, no bo chciałem wam pokazać,
Sławek, miałeś się już wyłączyć.
że tam na dole jest coś. Zaraz wam pokażę. Niestety nie uda nam się tam wejść, ale tam jest taki przycisk, taki jakby na takim czymś, że można tam wejść. Następny coś. To znaczy następny teleport wam pokażę.
No i tutaj widzowie jeszcze musimy i ostatni teleport to będzie tam, gdzie jest ten most. Co jest?
Szybko włączaj. Bo zaraz przyjdę, to jak czasnę, to...
Przepraszam, przepraszam widzowie. O ten domek. Właśnie. Ten właśnie. Do niego nie potrzeba premki. Ale tam gdzieś na górze, tam na daszku jest teleport kolejny. Nie uwierzycie. Może zaraz się przekonamy, jak spróbuję tam wejść. Czekaj. No ja nie wiem, czy mi się uda w ogóle. Po co? Po co? Ale tam na górze jest też taki przycisk. Tylko, że nie wiem, jak go odblokować. On ma inny ten i ja mam też inne. O kurde, coś się właściwie tu dzieje. I do tego to doszło najdziwniejsze, że ma się strój z tego domku. Albo czasami to, albo to się wyświetla na domkach. Dobra. To tutaj właśnie jest teleport drugi. A trzeci teleport znajduje się tam, gdzie jest taki most. O tutaj, gdy się jedzie. Potrzebna jest niestety druga osoba, żeby wam to zademonstrować. Ech, szybciej będzie z deską.
Wyłączaj ci powiedziałam. Wyłączaj, dziecko.
Dobra, już tam jedziemy. No i albo bierzecie wózek, albo noszę i zrzucacie swojego kolegę stąd. On z powrotem będzie na tych noszach. Uwierzcie mi. Dlatego potrzebne są dwie osoby. Gdzie są te nosze, kurczę? Nie wiem, gdzie są nosze.
Wyłączaj.
Okej, to już nigdzie ten. No to weźmy na przykład wózek. Po zniknięciu wózka to wasz kolega będzie... Kurde, to wasz kolega... Po zrzuceniu kolegi z wózka, czyli po wykasowaniu, to będzie nadal ten.
Słyszałeś czy nie? Że mam przyjść i tam trzasnąć.
Nadal będzie ten.
Słyszysz, Ksawery?
No i tutaj będzie wtedy ten. No i jak znowu zespawnujecie sobie wózek, ale nie kasujcie nigdy wtedy tym, tylko od razu włączcie, to wtedy znowu wam się pojawi wóz. Ciekawe, prawda? To do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.